Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. Już mamy dość spory czas, który użytkuję, w którym użytkuję E G R-a firmy MaxGear, który, jak pamiętacie, zamontowany jest w moim samochodzie, dostarczony przez firmę w w w kropka aparts kropka p l, czyli sklep internetowy i stacjonarny, motoryzacyjny, z którym współpracuję. I muszę Wam stwierdzić po tym około miesięcznym teście, i dalej będę go jeszcze przeprowadzał, nie zakańczam, że ten E G R firmy MaxGear sprawuje się rewelacyjnie. Jest sporo tańszy od oryginalnego odpowiednika, e, Pierburga. E, działa, wszystko jest po prostu w porządku, czy to na dłuższej trasie z prędkościami tam powiedzmy wyższymi, e, czy to po mieście jeżdżąc najwięcej, najczęściej. E, cały czas od dnia powstania tego filmu, gdzie zamontowałem E G R-a, którego tutaj widzicie, firmy MaxGear, do dnia dzisiejszego wszystko pracuje rewelacyjnie. Tak więc, e, dziś mogę już z pełną świadomością powiedzieć, że E G R, e, tu u mnie w samochodzie Opel Astra G, silnik jeden sześć szesnaście X szesnaście X L, e, sprawuje się świetnie. Zero jakichkolwiek problemów, szarpań, e, jakiejś dziwnej pracy na zimnym silniku, na ciepłym silniku. Wszystko pracuje tak, jak pracować ma. Tutaj, jak widzicie, on jest zamontowany u mnie w listwie doprowadzającej, czyli, e, w listwie, e, dolotowej powietrza do silnika. Tu jest zamontowany cały czas, radzi sobie świetnie, zero problemów. Będę go miał cały czas na testy, w związku z tym pewnie ponowię jeszcze informacje za jakiś czas, ale już minął miesiąc i jest wszystko w porządku, więc jeżeli ktoś zastanawia się nad zakupem E G R-a, czyli Exhaust Gas Recirculation, czyli zawór recyrkulacji spalin do swojego samochodu i ma obawy, bo gdzieś tam na forach ktoś pisze, że MaxGear to kiepska jakość, że zamiennik będzie źle działał i tak dalej, to są bzdury. Bzdury niczym nie poparte. Mam tutaj specjalnie na test normalną wersję E G R-a do mojego silnika i działa rewelacyjnie i jest sporo tańszy od zamiennika. Ma normalnie dwa lata gwarancji, tak więc jak coś się stanie, zawsze możecie z gwarancji skorzystać. Firma MaxGear nie powinna mi robić żadnych problemów, z tego co wiem. Zawsze może się zdarzyć jakiś produkt, czy to będzie oryginalny, czy zamiennik, tak jak tutaj, że może coś się stać, bo każdy z Was ma świadomość tego. I oczywiście gwarancja najczęściej jest uznawana na rzecz klienta. Tak więc z mojej strony na chwilę obecną mogę przekazać Wam jasny komunikat. MaxGear produkuje dobre E G R-y, bezproblemowe. Sam używam, korzystam, swój oryginalny mam schowany. Mam tutaj zamiennik i nie straciłem nic, a muszę Wam przyznać, że zyskałem, mimo że mój jest w pełni sprawny, że na tym E G R-ze nie zauważam takich, powiedzmy, szarpnięć przy zmianach biegów, jakie powiedzmy troszeczkę częściej występowały podczas jazdy na, w tym samym silnikiem, tym samym, na tych samych trasach, codziennie jest to samo, na tym samym paliwie, na starym E G R-ze, tak więc ten nowy E G R po prostu działa lepiej. Lepiej, bo jest po prostu nowy. Dobra, z mojej strony to tyle. Chciałbym Wam zachęcić przy okazji do ewentualnych zakupów E G R-a firmy MaxGear, bo sam go przetestowałem, testuję i jestem naprawdę zadowolony. No i oczywiście, jeżeli będziecie zastanawiać się, gdzie go kupić, polecam Wam kupić u naszego partnera, który nam specjalnie do filmów daje elementy, żebyście mogli mieć pewność co do zakupów. W związku z tym wydaje mi się, że warto wspierać naszego partnera, czyli firmę w w w kropka aparts kropka p l z Siemianowic Śląskich. Zakupywać tam po prostu różnego rodzaju elementy, które dostajemy, czy do testów, czy po prostu wszystko inne, co do samochodów można kupić. Wydaje mi się, że warto wspierać partnera, który wspiera nas w tworzeniu filmów, żebyście mieli pewność, czy coś działa, czy coś nie działa. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, komentowania filmu. Jak macie pytania, to pytajcie. I z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Cześć Wam.